Cześć, ja jestem Primax, a to kolejny odcinek na moim kanale. A dziś będziemy znowu grać w grę Hungry Shark Evolution. Tylko mam włączone jakąś kupę i mogę z tego zrobić Janusza, ale nie zamierzam, więc jak... Dobra. <laughs> O nie, o nie. Hungry Shark Evolution włączamy. Więc zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Teraz prawdopodobnie nie. W prawym górnym rogu wyświetla wam się subskrypcja, ale może. Ale wątpię. Bo ostatnio mam z tym problem. No więc gramy w Hungry Shark Evolution. Ostatnio w ogóle mnie Gamebox nie ogląda w ogóle. Zresztą Mr. Torpedzie mnie ogląda. Pozdrawiam Mr. Torpedzie. A więc teraz będziemy znowu grać w Hungry Shark Evolution. I w dzisiejszym odcinku... Wow, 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 wow. Ej, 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 co tu się dzieje? Dobra. W dzisiejszym odcinku moim celem jest wejście do komnaty Big Daddy'ego i Snapiego. To jest taka duża komora. By do niej wejść, to idzie się takim długim tunelem. No i to jest taka duża komora, gdzie jest taki gigantyczny Big Daddy. I ten Mr. Snappy. Mówiłem wam w pierwszym odcinku o tym Big Daddy. Troszkę. Na końcu. A więc zostawiajcie te łapki w górę i subskrypcję. I do subskrypcji dołączcie dzwoneczek, by dostawać wszystkie powiadomienia i by dzwonek wam robił. <laughs> Co to było? Dobra. Trochę poza odcinkiem pozarabiałem trochę pieniędzy. I mam 12 tysięcy, ale Megalodon kosztuje 50 tysięcy. Teraz pójdziemy sobie do nosacza. Uff. Dobra. Nie wiem, po co tam chciałem przecisnąć. Może by tam coś było. Dobra. To było niemądre. Dziwny początek. Znowu nie ma głosu. Znowu nie ma głosu. Więc sobie go na szybciutko włączymy. Play. No i nie idę jednak do tego Kempibasa. Do nosacza ryby. I idę od razu do komnaty Big Daddy'ego Snapiego, bo bardzo chcę tam pójść. I wpadajcie też na mojego Instagrama woy_tekk przez 2 k. I jeszcze mam drugi Instagram woy_teg. Chochlik. Oglądajcie też Mr. Torpedia i Gameboxa i Playboxa. Chociaż Playbox w ogóle nie ogląda. Już od dawna mnie nie ogląda. Może w tym odcinku mnie będzie oglądał, ale wątpię, bo on rzadko mnie ogląda. Jak uda mi się dotrzeć do komnaty Big Daddy'ego i Snapiego, to nazwę ten odcinek Weszłem do komnaty Big Daddy'ego i Snapiego.
Dobra. Nie! Ała! To zabiera trochę HP. Za to się dostaje nawet dużo za te gwiazdki. Noc się robi. Tamten odcinek przed chwilą sobie oglądałem i tak myślałem, ej, fajnie się ogląda ten mój Hungry Shark. W ogóle Mr. Torpedzie też się fajnie ogląda. Proszę, Mr. Torpedzie, nagraj więcej odcinków z Hungry Shark Evolution, bo mi się podoba. Ta seria mi się spodobała. Bo chcę kupić Megalodona. A w sumie dużo brakuje, bo on kosztuje 50 tysięcy. A Big Daddy kosztuje 150 tysięcy, więc już w ogóle. Mogli to zrobić do 100. Gdzie jestem? Tu. Tak myślałem. Ile już gramy? Minutkę już gramy. Odczep się, fo. Nurka! Zabijemy klatkę. Znaczy, zabijemy klatkę. Rozwalimy klatkę, w której jest nurek. O, nie no. Muszę się rozpędzić. Tylko ten nurek mnie zatrzymuje. Zjemy sobie jakąś kobietę. I gościa na pontonie zjadć. W tej grze jest krew niestety. Nic nie poradzę. Jest nawet taki upgrade, że można sobie dać, że jest więcej krwi. Ale on jest drogi dosyć. Prawie. 20 tysięcy? Nie. Kosztuje chyba 10 diaksów. Czy 50 diamentów. Jest więcej krwi po prostu. To głupie. Omijamy sobie portal. Na mapie tutaj jest ta komnata Big Daddy'ego i Snappy'ego. Musimy iść tu. O nie. Musimy iść tu i tutaj w lewym dolnym rogu jest właśnie ta komnata. Tu jest taki długi korytarz. Babkę sobie zjemy. No. Jak ona dziwnie wrzeszczy. Jeszcze skarb sobie odbierzemy. Okay. 200 na razie. Okej. Wolę 2000. Czy tam 5. Ale okej. Muzyka leci. Ale możecie jej nie słyszeć. Au! Au! O! Wrzeszczy mi. O. Ta gra jest tak naprawdę od 16 lat. Dobra. Lecimy zjadać duże rybsy. Tuny! Jemy tuny. Noc. Boję się tego Big Daddy'ego, bo on jest duży. Ale tu jest dużo tych fioletowych meduz.
Nie, a one dużo zadają. Nosacze dużo dodają. I tutaj są właśnie takie wulkany, które są złe. Ale jeszcze nie długa droga. Jesteśmy tutaj, a tu jest taka miedzia. Nie, poczekajmy. Bo ja nie chcę mieć spalonych bioder. O, snack pisało. First. Nie? Dobra. Lecimy. Wow, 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 wow. Już jesteśmy blisko. O nie. No raczej ich nie zjem. Ale uwaga. Teraz ich zobaczycie. Bo jestem tutaj, a tu jest ich komanda. Dobra. Małymi kroczkami. A! Już jest Snappy. Zabił mnie. Czekajcie, ja dam continue, bo chcę, byście zobaczyli tego Big Daddy'ego. O nie, niewolnik jakiś. Dobra, ja go odpauzuję. Okej, straciłem głos, ale oni tu są! Widzieliście ich? Powinniście widzieć. Ten duży jest najgorszy. Nie! Snappy! Nie! Snappy nas pokonał. Niestety, ale on tam był. Wy go widzieliście, ale głos znowu stracił. Okej. O się! Co? Kiedy to tak minęło? I w ogóle znam takiego buga, że patrzcie, wiemy, co on może jeść, ale on jest zablokowany. I to jest właśnie ten Big Daddy. I można, jak się zrobi tak i szybko kliknie na to Shark Info, to o, i widać tą postać i widać, co może jeść. Ona może jeść już te duże bomby i łodzie podwodne, pociski od łodzi podwodnych. Tak jakby. To jest Big Daddy. My sobie jeszcze raz może zagramy. Ej, ale ten odcinek. O. Za 90. Co? Za prawdziwe 9. Za prawdziwe 95. O, lub za 250 diaksów, to się bardziej opłaca kupić Mr. Snapiego. No nie. To za 95 zł to nieopłacalne, jak nie wiadomo co. Do tego jeszcze dojdziemy. Dzisiejszy odcinek może być 11 minut. Spróbuję przerobić ten odcinek, ale no wątpię, by się udało.
Rzadko. Okej. Jesteśmy w następnej rozgrywce. Jak widzicie, wstąpiliśmy do komnaty Big Daddy Snapiego. Zabili mnie tam od razu, więc nie było za przyjemnie. Były lekkie... Gdzie jest? Tu. Były lekkie problemy techniczne z moją mamą. No. 14 diamentów. To nie jest duża liczba. I w ogóle dobijamy 12 subów. Miałem niedawno 12 subów, bo jakiś gość mi napisał, że jak go zasubskrybuję, odda mi suba. Oddał, ale potem nie subskrybował. Tylko subskrybowała mi kwita. No kurde, nie ma tu kępy basa i teraz zdechnę. Nie. Nie zacząłem tej gry od początku, bo po prostu nie chciałem jej usuwać. Ona dosyć dużo zabiera. Zabiera prawie 1 gigabajt. Ale polecam gierkę. Fajna jest, na uspokojenie nawet. Trochę. Choć możecie wkurzyć, jak ci nurki zabiją. Jak nurki. Nie ma tu jak szarka, ale czasem jest. Wejdziemy sobie w końcu do tej mroźnej krainy. Dobra, 10, 11 minut tak naprawdę. Prawie. Więc wejdziemy jeszcze może do mroźnej. Ale ten Big Daddy w tej komnacie nie był taki duży. Wydawał się większy kiedyś. Tak na samolot! Kurde. Nie na bombę. Dobrze. Co to było? Dzisiejszy odcinek będzie trochę dłuższy niż miał. Choć może uda się przerobić ten film. Ja się nie wiem. Intra raczej nie będę mieć, bo co? Gram tylko 2 minuty. Zapomniałam w ogóle. Tak. Na początku grałem w jakąś grę Jellyfy. Możecie też ją zainstalować. Tam jak zrobisz sobie zdjęcie, to możesz ją rozciągać na różne strony, choć to na początku jest fajne, ale potem się znudzi, jak nie wiadomo co. I będzie głupio. Mam prawie Gold Rush. Wchodziłem do tej krainy, był update tej krainy i teraz jest taka. O, tutaj on się romantyzuje. Ja jestem.
Co on tak wrzeszczy? Wow. Ścinka chwilowa. Za mało mam miejsca. Ale jeszcze będziemy może nagrywać. Więc zobacz. Dobra, wyrzuciło mnie z gry. Nie wiem. W trzecim odcinku na bank już wejdziemy do tego portalu, bo ja chcę. Ale byłem w tym portalu i mi się usunęło, więc stracenie całego portalu, bo dopiero zacząłem. Ale okej, jak chcecie więcej odcinków z Hungry Shark Evolution, to piszcie o tym w komentarzach. Jak napiszecie, że chcecie kolejne odcinki z Hungry Shark Evolution, przypnę wam serduszko. Postaram się chociaż, choć tych komentarzy nie jest za dużo. Więc tak napiszcie, to wam przypnę serce. Więc dziękuję, że oglądacie ten odcinek. Pa, pa! Bye, bye. No, bye, bye.